Witam, ja jestem Domino dwa trzy jeden pięć, a to Mass Effect trzy, yy, fala... Yy, do... Chciałem po prostu nagrać jakiś odcinek, bo ostatnio nie nagrywałem nic, to mówię, fuck, od razu na początek, to mówię, że nagram Mass Effecta, już gram od samego początku i tylko jest dziewiąta fala, dokończymy tylko, ponieważ nie mam zamiaru nagrywać długich materiałów z tej gry. No szybko, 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 fuck. Mm, dobra. Mm, niestety dedliśmy. Niestety. Dobra, popatrzymy, jak sobie inni radzą. Uuu, brzydal. Od razu mówię na... Um, czekajcie. Co ja chciałem powiedzieć? A. Nie uży, używam mikrofonu z kamery. Więc i mówię, że bardzo fajna. Że bardzo dobrze nagrywa. No. Kamera jest pięć megapiksela. No. Pod koniec fali dedu. Mm. Mm. Zrobiłem taką broń dziwną. Ale sporo magazynek ma. Mhm, dobra. Nikogo nigdzie nie widzę. O, tam ich jest sporo, to sobie pójdę. Mm, spoko, cieszę się. Kurde, kurde, kurde. O, zabiłem ducha, wow. Jeszcze jeden. Gdzie jest? Nie, nie! O, jeszcze jednego ducha zabiłem. Fajnie, teraz tylko pomóżcie!
Nie dobijaj. Już ktoś tam jest. O, dzięki, facet. Szybko, może zdążę jeszcze na końcówkę hakowania. Jest. A, tam. O, kasa się bardzo przyda. O, fuck. O, fuck! Hmm. Fala ukończona. Teraz jedenasta jest. jedenasta? He, tak, chyba jedenasta już. Mhm. Punkt ewakuacyjny już. To Atlas? Fuck! O, cholera. Mam chyba jeszcze jeden pakiet przetrwania. Znowu przez Atlasa. Dobra, już na lądowisko trzeba będzie iść. Bo będą wtedy dodatkowe punkty jakieś. Czy kredyt jakiś, czy coś takiego. Jezu. Chodźcie na to lądowisko. Szybciej. dwadzieścia, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem. Szybciej, pedale. No i dodatkowe punkty są. O, otworzyliście, dzięki. Yeah, siedemnaście minut. Dobra, zobaczymy ile punktów.
Na piętnaście tysięcy. O, piętnaście tysięcy kasy, jupi! I awans. Oh yeah. Nie, to było sto pięćdziesiąt jeden ty. Nie, piętnaście tysięcy, nie, sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście dwadzieścia osiem sporo. Dobra, sklep. Więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i na razie.